Witamy Was w drugiej części podsumowania lutego, w którym porozmawiamy bardziej na luzie, tak jak zapowiadałyśmy, o plotkach i tym, co działo się wokół polskiej rap sceny.
Dokładnie. Też poruszymy sobie zapowiedzi, które y, ogłoszone zostały na miesiąc marzec, więc może tam coś ciekawego Was też zainteresuje.
I myślę, że możemy zacząć od czegoś pozytywnego, od osiągnięcia, takiego <laughs> niezbyt może poważnego, ale y, odbyła się gala Złotych Antosi, organizowana przez Mokrego Suchara. Jeden z raperów zdobył w niej wyróżnienie w kategorii Szota Roku. No i mowa tutaj o B D S-ie dwa jeden jeden pięć.
No oczywiście B D S po prostu w swoim prime jest teraz.
Dokładnie.
Te wszystkie jego szoty, co on gada na tych streamach, to jest takie po prostu zabawne. No ale...
Tak, i myślę, że warto wspomnieć, że statuetkę odebrał nie on sam, a w jego imieniu Kukę. Więc to też taka drobnostka.
No... No jego przyjaciel to B D S może nie mógł, to wpadł sobie.
Też bardzo dużo z tym memów było, że tam jakaś starsza babcia coś tam odebrała statuetkę B D S-owi.
No, no Kuka teraz tak wygląda, ale on jest mega śmieszny.
<laughs> Bardzo pozytywny, ja bardzo lubię Kukę.
No ja też.
Super content robi i, i na TikToku, i u innych tam youtuberów, i na kanałach i
No też takim śmieszkiem jest. W sumie wszyscy z tego dwa jeden pięć są tacy bardzo zabawni.
tak, oni bardzo mają taki luźny, fajny vibe.
Poczucie humoru mają fajne.
Dobrze, że Bedoesa tutaj nie ma, bo pewnie rzuciłby jakimś albo coś takiego. Całe szczęście.
Mają fajne.
Ja szczególnie uwielbiałam, jak były jeszcze za czasów S B M-u i Prime'u S B M-u, jak był Hotel Mafia i tam nagrywali te wszystkie vlogi, to po prostu B D S i całe dwa jeden jeden pięć robiło tam największy content.
No. No. No pierwszy Hotel Mafia.
Razem z White'em, ale i pierwszy, i drugi, no tam.
No to naprawdę było, było świetne. Ja czekałam zawsze na te vlogi, po prostu wychodziły, ja byłam pierwsza do obejrzenia. Do obiadku zawsze, bo to w ferie wychodziło jakoś, pamiętam.
Mhm. Tak, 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 tak.
No to też było bardzo fajne. No i co? No i wyróżnienia też jakieś tam zdobyte zostały. P G S został najczęściej streamowanym albumem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Tak, P G S, czyli płyta wspólna Leosi i Bambi. Coś nowego to było wtedy na polskiej scenie rapowej. No i oczywiście duży sukces, ponad dwieście pięć milionów wyświetleń, więc no naprawdę duże liczby i myślę, że jak najbardziej należało się i nie zdziwiło mnie to tak bardzo.
No, a słysz...
Więc oczywiście za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to jest.
Tak, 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 mówiłam. A słyszałaś o tym, że Leosia ma mieć collab teraz z Kotolgą?
Tak, widziałam te TikToki i u Kotolgi, i, <laughs> i u Leosi.
To jest chore.
Tam faktycznie był podpis ze znakami zapytania, że może jakiś kolab. No teraz Kotolga jest też w swoim prime, bardzo się wybiła. Nagrywa z wieloma youtuberami, nawet właśnie raperami, bo tak,
No teraz z Mortalciem nagrywała i z Postim, jakieś tam TikToki na przykład streama robili wspólnego.
z Bagim nagrywała, nagrywała z Kacprem Błońskim, więc naprawdę no, duże osoby, więc no jak najbardziej tutaj dziewczyna się wybiła.
Tak.
No i jeśli faktycznie dojdzie do jakiegoś muzycznego kolabu pomiędzy nią a Young Leosią, no to myślę, że to będzie bardzo, bardzo ciekawe, bardzo mocne.
No to było mocne.
Więc wyczekujemy, wyczekujemy, co z tego wyjdzie.
No.
Emo girl, taki mam styl. Fin, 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 fin. Jara mnie to, o, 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 o. Jara mnie to, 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 to. Jara mnie to, o, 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 o.
A jeszcze jeżeli chodzi o na przykład Żabsona, czyli trochę tak już bardziej w raperską stronę odbijmy teraz, jak już o Kotoldze influencerach <laughs> mówimy, to wróćmy z powrotem sobie do tego rapu.
Mhm.
Żabson wrzucił okładkę swojego nowego albumu Hollywood Smile, który będzie wychodzić dwudziestego pierwszego marca. No okładkę zrobił Piotr Sikora, więc no postać no, bardzo znana w świecie fotografii.
Bardzo znana. Nie tylko y, polska, a bardziej zagraniczna, tak.
No tak, no on słynie bardziej z, właśnie z fotografowania amerykańskich gwiazd.
On...
No myślę, że okładka bardzo fajna, no nie wiem, czy ty widziałaś, mi się bardzo podoba.
Tak, widziałam jak najbardziej, też bardzo mi się podoba. No i myślę, że tutaj trzeba dodać o tym, że y, okładka jak najbardziej y, nowej płyty, ale z nią wiąże się też coś bardzo ciekawego, bo trasa koncertowa, jak wiemy, y, Żabson teraz ma y, dziesięciolecie swojej kariery i z tego wynika, że ta trasa nie będzie zwykłą trasą koncertową, a będzie czymś właśnie takim, myślę, że nowym, y, bo w każdym mieście odbędą się trzy koncerty.
Tak.
Każdy z nich w coraz to większym klubie, najpierw w najmniejszym, potem w średnim, potem w największym. No i Żabson będzie wspominał całą swoją karierę. W najmniejszych klubach będzie grał najstarsze piosenki, no i przechodząc do tych najnowszych i największych hitów oraz właśnie nowej płyty. No i trasa jest pod tym samym tytułem co nowa, nowy album.
Jest to bardzo ciekawy koncept, mam wrażenie, pierwszy na polskiej scenie rapowej. No mi się wydaje, że to się przyjmie, bo to jest trochę też tak naprawdę ukłon w stronę tych starszych fanów, zaprezentowania tej starszej dyskografii, bo może ci fani, którzy teraz bardzo słuchają Żabsona, wcześniej byli, nie wiem, za młodzi na przykład, żeby pójść na taki koncert. No i to jest bardzo właśnie, mi się wydaje, ukłon duży w ich stronę, takie coś zrobić.
I myślę, że możemy zapowiedzieć od razu, że niestety nie ze wszystkich trzech, ale z tego ostatniego, głównego, największego koncertu możecie się spodziewać relacji w następnym odcinku w przyszłym miesiącu.
A co do Żabsona, to jeszcze bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ nie wiem, czy widziałaś, ale Żabson wstawił Lilę na swoje story na Instagramie urodzinowo.
Tak, oficjalnie dostaliśmy potwierdzenie, już wszystkie domniemania zostały rozwiane, że Żabson i Lila wrócili do siebie, dalej są razem. Urodziny Lila obchodziła właśnie parę dni temu, no i Żabson wstawił ją na story. No i co ty o tym myślisz? No,
No ja myślę, że to jest trochę żenujące <laughs> ogólnie. W sensie chodzi mi bardziej o to, że Lila prowadzi podcast Besties, nie wiem, czy wiecie, ze swoją przyjaciółką i tam też, no i tam <laughs> też dają różne jakieś takie, nie wiem, porady związkowe, czytają jakieś historie innych dziewczyn i wypowiadają się na ten temat i wydaje mi się, że ona nie jest absolutnie kompetentną osobą do tego, jeżeli wraca do chłopaka, który ją zdradził wiele razy.
tak, przyjaciółką. Tak, i teraz widzowie oglądający taki podcast, słuchający takiego podcastu, yy, patrzą na Lilę, która Wróciła do swojego chłopaka, który, no wszyscy dobrze wiemy, że ją zdradzał i zachowywał się bardzo nie w porządku.
No, no to jest duża hipokryzja. Bardzo duża hipokryzja.
No też niezbyt dobry przykład, myślę. No i nie tylko właśnie ona na tym traci, bo, no bo na pewno jakby to nie jest okej, yy, szczególnie wobec niej. Yy, no ale właśnie nie tylko ona, a także jej widzowie, którzy no obserwują te ruchy.
No słuchają porad związkowych od takiej dziewczyny. No dla mnie to jest trochę nie na miejscu, uważam.
Dziwne, dziwne.
No ale co zrobić, no.
Ich wybór, tak?
No ich wybór, dokładnie.
<laughs> Jak chcą, tak mają. <laughs>
A wracając jeszcze do tras koncertowych, to słyszałaś, że Kizo, a w sumie to Patryk M T S dokładniej, ruszył na Disco Polo Tour po raz trzeci.
Tak, już po raz trzeci. Pierwszy koncert odbył się w Olsztynie i tutaj będziecie mogli zobaczyć, jak tutaj zaprezentował się Kizo, w jakim, <laughs> w jakim wydaniu się pokazał całej widowni.
Jak się bawiła widownia!
No i myślę, że to jest bardzo ciekawe. No, Kizo organizuje to, tak jak mówiłaś, już po raz trzeci, e, razem z D J-em Hazelem, tak?
Mhm.
E, no, dosyć nietypowa, nietypowa rzecz, no ale zakończył współpracę z Bledką, wrócił nie dość, że z nowym numerem w starym stylu, to właśnie jeszcze y, z disco polową trasą, także...
Dużo wolnego ma teraz, to niech się bawi, ale to jest fajne, takie kurde śmieszne.
<laughs>
To jest tak samo jak przecież Quebo ten został y, Jakubem z Ciechanowa i też grał takie koncerty na, w jakichś takich małych miastach. To też było bardzo fajne i to jednak jest taka więź z fanem się większa robi, mam wrażenie.
Mhm, mhm. Tak, bardziej, bardziej na luzie.
No.
Ale myślę, że jak już y, tutaj nawiązałaś do Quebo, to trzeba koniecznie porozmawiać o tym, co szykuje się w marcu i w sumie to nawet nie jesteśmy pewni, co się szykuje.
No już nadchodzi wielkimi krokami.
No bo przecież, tak, Quebo zapowiedział swój ostatni koncert, na który po prostu wszyscy czekali. No ale co? Zapowiedział koncert internetowy.
Nic nie wiadomo.
No i
No tak, czternastego marca ma odbyć się koncert w wersji właśnie internetowej, wersji live streama. Nikt nie wie w sumie o co chodzi.
tak, online.
Jest tyle domniemań, jakieś grupki po prostu powstały na Facebooku, co chwilę jakieś smaczki wyszukują, jakieś są już domniemania, że północ, południe, to że na północy i południu idealnie jest Stadion Narodowy, już są jakieś domniemania, że to właśnie będzie ten koncert na Stadionie Narodowym ostatni, że jakieś wielkie przedsięwzięcie, no ale Quebo ani tych plotek w sumie nie ucina, ani nic nie mówi sam z siebie.
Mhm. No właśnie, wręcz ja myślę, że Quebo bardzo nakręcał te wszystkie plotki, bo w momencie, kiedy wypuścił oficjalną informację, że ten koncert w ogóle się odbędzie, to tak jak mówisz, po prostu internet zawrzał, poruszyło się i ja kupiłam razem z moimi, z moimi znajomymi, każdy z nas kupił bilety, bo byliśmy przekonani, że ten koncert rzeczywiście odbędzie się jednak naprawdę w, w realnym życiu, na scenie.
No ja też kupiłam. No to jest Quebo, mi się naprawdę nie wydaje, żeby to skończyło się tak. On nie skończy kariery w ten sposób.
Tak.
To jest naprawdę Quebonafide. Ja nie wierzę w to.
Też uważam, że byłoby to bardzo słabe, nie tego na pewno wszyscy się spodziewają i tak jak mówisz, no wszystko, każdy mówił o tym, że no, jest bardzo dużo wskazówek, które jednak uświadamiają, że no, ten koncert odbędzie się. I były różne spekulacje, ale właśnie sam Quebo tam podpowiadał, żeby na przykład jeśli jesteś niepełnoletni, kupić bilety także dla rodziców. No to ewidentna sugestia, że no, Po co bilety dla rodziców, jeśli koncert ma być tylko online?
No tak, tam się...
No, nikt nie sprawdzi, tak, tego. Yy, więc no, tutaj bardzo dużo było tych właśnie znaków, tak samo jak mówiłaś o tym północ-południe, że akurat tam jest Stadion Narodowy. Dużo znaków wskazywało na to, że ten koncert się odbędzie, no ale zostały już dwa tygodnie, a tutaj dalej nic.
No tam się też właśnie podoszukiwali w jakichś regulaminach tego wydarzenia całego, że zakaz noszenia butelek, no ale no butelki nie bierzesz na koncert online. To zawsze takie <laughs> regulaminy są właśnie na tych koncertach, yy, które no dosłownie.
Czemu mieliby zakazywać butelek na <laughs> koncercie online?
Więc nie no, to coś podejrzanego tutaj jest. To na pewno nie będzie online, a jeżeli będzie, to będę w bardzo wielkim szoku.
Ale też właśnie przypomniało mi się, że trzeba dodać, że tam nawet było napisane w momencie, kiedy kupowałeś bilety, był dopisek, że bilety z pierwszej i chyba drugiej puli yy,
Pierwszej, tylko z pierwszej są jakieś mega specjalne podobno.
będą pozwalały na dokupienie czegoś specjalnego i właśnie dlatego też ludzie sugerowali się, że jednak będzie można dokupić ten wstęp na żywo.
Mhm. Tak, że właśnie pierwsza część to odbędzie się jakby online i potem dla osób, które kupiły od razu w ciemno, to będzie możliwość jakiegoś, nie wiem, dokupienia jakiegoś specjalnego wydarzenia.
Yy. Mhm.
No, dla mnie to jest bardzo ciekawe w ogóle, co to będzie. Jestem tak podekscytowana.
Tak, ale temat później ucichł i tak jak mówimy, no zostały dwa tygodnie, a tutaj ze strony Quebo totalna cisza, więc no ja zaczęłam się troszeczkę stresować, czy faktycznie te, te spekulacje były dobre, czy, czy jednak yy, wmawialiśmy wszystko sobie i, i ten koncert faktycznie będzie online, tylko no ja będę zawiedziona, mam nadzieję, mam nadzieję, że tak nie będzie.
No ja też.
No ale zobaczymy.
No zobaczymy.
<laughs>
<laughs> A propos spekulacji jeszcze. Nie wiem, czy widzieliście, ale domniemuje się, że Young Igi podobno disuje kogoś w swoim utworze Charakter Zwycięzcy. Tutaj przytoczę wers, że nawija tam: zbuduję zamek nie z piachu, ty zrobisz wszystko ze strachu.
Tak.
Było mówić od razu, nie nadajesz się na biznes, jak możesz prowadzić dzieciaków, zrobisz im jedynie krzywdę. Robiłeś trap na moją podobiznę, nie liźniesz, na, nie liźniesz tego, co ja nawet na chwilę. No i tutaj są dwa takie strzały przez ludzi, najbardziej obierane.
Mhm. Tak, bo tak naprawdę nie wiadomo, y, nie jest w ogóle w żadnym stopniu potwierdzone, do kogo są kierowane te wersy, o kim one są.
W ogóle to jakoś tak nie obiło się żadnym echem, mam wrażenie, że jakby dużo osób to pominęło.
Mhm.
No ja bym stawiała, że albo do Żabsona to są, to są wersy, albo do Rusiny.
Tak, też tak myślę, no bo tutaj te nawiązania do, do podobieństwa, do, do właśnie tej, tego gatunku, też myślę, że to może być któryś z nich, ale, ale są to takie jednak na tyle, mam wrażenie, neutralne, tak, że no.
No bo to no, takie luźne powiedzmy są, no, że można sobie wiele dopisać powiedzmy. No ale mi się wydaje, że Rusina bardziej chyba pasuje. Jeżeli miałam wybrać pomiędzy Żabsonem a Rusiną, to no Rusina, bo jednak on wszedł na scenę i był od razu porównywany do Igiego, że drugi po prostu Igi, no głosowo też bardzo brzmią podobnie, więc
Mhm. No mi też ciężko jest znaleźć tak naprawdę takie powody, dla których, yy, dla których tutaj mógłby disować akurat Żabsona, no bo nie słyszałam, żeby oni tam jakieś bify mieli czy coś takiego, a faktycznie ten Rusina bardziej, tutaj to było w takim kontrowersyjnym yy, bardziej wydaniu.
no, no w ogóle z Rusiną tam się dużo kontrowersji, no też właśnie, że ten robi krzywdę dzieciakom, to
Mhm.
No właśnie.
Mogłoby bardziej już podpasować pod Rusinę, bo jednak no, różne substancje i wszystko inne to...
No może, może jeszcze kiedyś Igi zdradzi nam coś więcej, może się wypowie.
A może Rusina odbije piłeczkę, kto wie?
Może tak.
A może to nie oni w ogóle i sobie dopisujemy?
Bo on może, on może jest bardziej świadomy tego, że to w jego stronę.
No pewnie, myślę, wydaje, że jak rzeczywiście tam jest jakiś konflikt, to na pewno będzie wiedział, że to jest o nim, ale no tego się niestety nie dowiemy na razie.
No, a może jednak, może jednak trzeba wyczekiwać, zobaczymy, jak to dalej się potoczy, czy czegoś nowego się dowiemy.
No.
Na pewno będziemy śledzić i was informować.
No.
Zbuduję zamek nie z piachu, ty robisz wszystko ze strachu. Było mówić od razu, nie nadajesz się na biznes. Jak możesz prowadzić dzieciaków, zrobisz im jedynie krzywdę. Robiłeś trap na moją podobiznę. Nie liźniesz tego co ja, nawet na chwilę.
No, jeżeli chodzi jeszcze o co dalej w marcu, to dwudziestego pierwszego marca ma być koncert Bambi na Ergo Arenie.
Tak, i na Ergo Arenie i nie tylko, no tutaj w Gdańsku, w Sopocie to jest Ergo Arena i właśnie z tego koncertu możecie się również spodziewać relacji, także y, następny odcinek będzie, będzie bogaty w koncertowe y, relacje i nie
No, może jeszcze Quebo jak coś da, to o Quebo coś powiemy, <laughs> ale zobaczymy.
Tak, na, na, na pewno, ale zobaczymy właśnie, co tam, co tam się wydarzy z tym koncertem.
No i jeszcze w marcu to parę nowości zostało zapowiedzianych. Nowy singiel od B T O na przykład pod tytułem Sztuczne Ognie,
E, tak, i tutaj jeśli chodzi o ten singiel, B T O również wypowiadał się, że jest to ukłon raczej w jego starą, do jego starej twórczości, ale jednak bardziej w takim imprezowym stylu, na imprezowym bicie, taka można powiedzieć klubówka. No i nie jest to coś, czego, czego widzowie i słuchacze oczekują od B T O, bo raczej mm, spodziewają się powrotu takiego trapowego agenta, że tak powiem. No ale właśnie B T O powiedział, że, że byłby to ruch pod publikę, on ma wiele nagranych takich numerów, ale, ale jemu nie zależy na tym, on chce y, wydawać to, co w danym momencie uważa za słuszne i, i to będzie właśnie ta piosenka. Snippety już latają na TikToku, więc możecie zobaczyć. No i e, utwór zostanie wydany siódmego marca i nie będzie to jedyna piosenka wydana tego dnia, bo również Leosia zapowiedziała prezent e, właśnie na e, Dzień Kobiet, tak napisała, który jest dzień później.
który jest dzień później, ale no.
E, no i jak się będzie nazywał utwór?
Jest diamenty chyba?
Diamy... E, Różowe diamenty.
Różowe diamenty. No, różowe diamenty. No, jak Leosia, różowe diamenty. To by się zgadzało wszystko.
Dokładnie.
No ja zobaczymy, no.
W jej stylu. No i też wcześniej wspomniany Żaba zapowiedział kolejny utwór z nowej płyty, e, którym również tam nawiązywał, że, że może nie do końca on spełniać oczekiwania i, i siadać, ale tak samo właśnie podobnie jak B T O, on chce wprowadzać nowości i niekoniecznie właśnie spełniać te oczekiwania, a bardziej robić to, co on, co jemu się podoba po prostu.
Tak. No i dobrze, w zgodzie ze sobą trzeba działać i takie nowości też są ważne, bo Żaba zawsze jakoś tak lubił, nie wiem, zaskakiwać, mam wrażenie, kontrowersji trochę lubił wokół siebie porobić.
Mhm.
No też Stany mam wrażenie, że dużo mu bardzo dały, jeżeli chodzi o takie, o taką świeżość w muzyce i powiedzmy rozwinięcie się, bo to można jakby zauważyć, że on jest bardzo szczęśliwy w tych Stanach, że ma taki przypływ kreatywności, przypływ y, po prostu chęci do tworzenia nowej muzyki, mam wrażenie.
Mhm. No po raperze, który dziesięć lat jest na scenie, można byłoby się spodziewać, że, że raczej właśnie już ciężko o te świeżości i że może już się kończyć, a tutaj jednak y, powraca nowy Żaba z, właśnie z nową świeżością. Y, no i zobaczymy, co przyniesie ta jego nowa płyta, y, co przyniesie cała ta trasa.
No, ja jestem bardzo ciekawa. No, w marcu parę rzeczy ma się pojawić, więc no, trzeba będzie śledzić na bieżąco.
Tak, bardzo, bardzo koncertowo. My będziemy śledzić i mamy nadzieję, że Wy też. Y, zapraszamy do następnego odcinka i dziękujemy za oglądanie.